Zobacz, Natalka, to jest pierwsza lekcja gotowania na Alasce i w ogóle chyba twojego, nie?
Tak.
Ja tobie zrobię czekoladkę na gorąco,
Jej!
a ty wylosuj kolejne zwierzątko.
Wilk!
Wilk! Wiesz, że tutaj w tych lasach są wilki?
Naprawdę?
Tak.
Du, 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 du.
Jeśli macie w domu jakiegoś fafika, musicie wiedzieć, że jego prapradziadek był podobny do wilka i mieszkał w lesie. Tak naprawdę wilk nie zmieściłby w brzuchu czerwonego kapturka i babci. W bajkach to podstępny i zły zwierz, a w rzeczywistości troskliwy i bardzo rodzinny czworonóg.
Wypij, zanim wyjdziemy, żebyś się rozgrzała.
Dziękuję.
Bo to by...
No za gorące. <laughs> Tak.
Za gorące? Czekaj, to może chcesz zimnej wody do tego?
Okej.
A gorący, no ja myślałem, że wiesz, że nam jest zimno. Dobra. Rewelacja. To jest właśnie to. Za to kocham podróże. Mam nadzieję, że po wyprawie ze mną będziesz tak samo kochać podróże jak ja.
Na pewno.
Dobra. Pakuję sprzęt. Także już wiesz, jak będziemy robić posiłki. Wilki. Ale żeś mi zrobiła zadanie, wilki. To będzie wyzwanie.
Dawid wie, że spotkanie w lesie sam na sam z watachą wilków jest raczej mało realne. Ma jednak pewien pomysł i zarazem niespodziankę dla Natalii.